Hejka, tu Dżejdżejka, witam w kolejnym odcinku z gry Brawl Stars i jest dzisiaj ze mną Joystick! Tak jak prosiliście, cześć Joystick, przywitaj się z widzami.
Hejka, widzowie, ale Dżejdżejka, ja mam do ciebie takie pytanko.
Joystick, co ty będziesz...
Co ty dzisiaj tak ładnie wyglądasz?
Co?
No tak nawet ładnie.
Ja? No co? No byłam u fryzjera ostatnio.
Nie no, ty rozczochrana chodzisz cały dzień, to nie o włosy chodzi, tylko o coś innego.
To o co chodzi?
No tą koszulkę piękną, co masz.
Aha, chodzi ci o moją koszulkę, bo ty na niej jesteś, tak? Ale ty jesteś. No tak, tak, koszulka z twojego sklepu. Słuchajcie widzowie, nie wiem czy wiecie, ale Joystick ma swoje koszulki, ja już wam wcześniej wspominałam, ze swoją podobizną, także jeżeli chcielibyście taką koszulkę przygarnąć, no to link do naszego sklepu pixie shop kropka com macie oczywiście w pierwszej linijce w opisie tego filmu. Joysticzek, czy ty masz jakąś niespodziankę dla widzów swoich?
Każdy chciałby nosić taką koszulkę z takim zadymiarzem joystickiem, więc ja mam y, konkurs dzisiaj. Tak, konkurs mam dla widzów.
Tak?
No i można sobie wygrać koszulkę normalnie elegancką, joystickową taką.
Naprawdę? No dobrze, dobrze, okej. Czyli co widzowie muszą zrobić, żeby taką koszulkę zgarnąć z takim odjazdowym joystickiem?
No to co zawsze, zostawić łapkę w górę, zasubskrybować kanał, y, wpisać kod FARELL w sklepie Brawl Stars, y, no i napisać w komentarzu biorę udział.
Tak jest, dokładnie. Okej, czyli podałeś wszystkie w sumie wymagania dotyczące konkursu na Megaboxa, więc e, jeżeli chcecie wygrać Megaboxa, to musicie zrobić to samo, a my już w kolejnym odcinku, w kolejnym odcinku będę otwierała cztery Megaboxy na swoim koncie, więc w kolejnym odcinku ogłosimy dwóch zwycięzców. Możesz mi teraz nie ziewać, jak ja gadam.
Nie mogę. Nie lubię ziewać.
Cio, cio. No wiem, że ty lubisz ziewać, ale wiesz, że jak ja gadam, no to trochę mi przeszkadzasz.
Ciekawe, w czym ci przeszkadza takie moje ziewanko. Widzowie mi piszą w komentarzach, że oni lubią moje ziewanko i że mam ziewać jak najwięcej mi się podoba.
Okej, okej, dobra, dobra, luz chill. Joysticzek, czy ty wiesz, co my dzisiaj będziemy robić?
No mów, mów, co będziemy robić.
Będziemy otwierać...
Pewnie będziemy otwierać jakąś pomidorkową e, ofertę.
Tak jest, tak jest. Dzisiaj będziemy otwierać ofertę, w której są aż dwa megaboxy, trochę gemów i trochę monetek. Jeżeli coś wypadnie, to oczywiście to przetestujemy. Joysticzek już się nie może doczekać, na pewno zagrasz dzisiaj gierkę, co nie, jakimś zadymiarzem.
Czym by był odcinek bez mojej proplayerskiej gierki?
Fantastycznie, to mi się podoba. A czy ja będę mogła Ci podpowiadać w tej gierce?
I jakbyś się, się nie odzywała w tym czasie, no to ja bym był ci bardzo wdzięczny.
To może ja sobie już w ogóle pójdę z tego kanału.
Ciebie, elo, idę już, do widzenia, elo.
No dobra, no to co, już nie przedłużamy, tylko przechodzimy na Twoje konto, co?
Tak.
Jesteś za?
Jestem ja, a nawet przeciw.
Okej, no to lecimy. Okej, jesteśmy już na Twoim koncie, Joysticzku, i zobacz, jaką masz świetną ofertę. Pakiet poziomu dwudziestego piątego. Powiedz, co w tej ofercie jest?
Na pewno wiem, czego nie ma. Pomidorków.
To to doskonale wiemy.
Ale zobacz, J J, ile tam jest gadżetów tutaj w sklepie.
No, nawet dużo. Ale co, chcesz kupić jakiś gadżet?
No w życiu tylko lamuski kupują ze sklepu.
A, czyli ty chcesz jednak wszystko ze skrzynek odblokować. Dobra, no to teraz wpisz kod farell w sklepie Brawl Stars, no bo oczywiście to jest najlepszy kod na całym świecie. Fantastycznie. Tak samo wy teraz zróbcie widzowie, namów widzów, powiedz im coś, powiedz im coś, żeby wpisali kod.
Ej, widzowie, szybko, szybko, mówię wam coś, wpisujcie ten kod farell, bo i tak lepszego kodu na całym świecie to nie znajdziecie. Ja szukałem, nie znalazłem, więc został farell, no i farell musi być. Poza tym, jak nie piszecie kodu, to nie zgarniecie koszulki takiej zadymiarskiej, joystickowej.
Tak jest, dokładnie, przepięknie im przetłumaczyłeś, przepięknie, Joysticzek. Jestem z ciebie dumna. Dobra, no to skoro już wpisaliśmy kod, to teraz możemy przejść do openingu. Jestem ciekawa, czy twoja łapka będzie dzisiaj szczęśliwa.
Jaka jest dzisiaj w formie.
Przydałoby się, przydałoby się, serio, przydałoby się w końcu odblokować jakiegoś nowego zadymiarza, bo widzowie czekają, widzowie chcą emocji.
Chcę emocji, a ja chcę pomidorków.
Kiedy ty nie chciałeś pomidorków? Dobra, otwieramy na razie tą małą skrzynkę, mamy trzynaście monet. Yy, no, ty czytaj. W sumie to ty czytaj, bo mi się nie chce dzisiaj. Teraz to ty, ty czytaj.
Chcę.
Jak to dzisiaj nie chce? To kto będzie czytał?
No nie wiem, może Iwi zatrudnimy do tego.
Nie no, Iwi, daj mi spokój dzisiaj, co?
No dobra, no to już damy jej spokój, to ja będę czytał, no.
Ty będziesz jednak czytał?
No, mogę się poświęcić dzisiaj.
No dobra, no to otwieraj ofertę.
Tysiąc gemików.
No tak, osiemdziesiąt klejnotów. Teraz dostaniemy zapewne monetki. Jak myślisz, Joystick? siedemset monetek. Wow, co ty sobie za to kupisz?
Nie gadżety.
Na pewno nie, na pewno nie. No wiadomo, my robimy tylko openingi. Jak myślisz, Joystick, co wypadnie z pierwszego megaboxa?
Myślę, że wypadnie kruk.
Mówisz?
Straciłem nadzieję na tego kruka, ale bym chciał bardzo, no.
Zobacz, co tu się dzieje.
Co?
Zobacz, co tu się dzieje, Joysticzek.
Gdzie się dzieje?
Tam na dole.
O co chodzi?
Sześć przedmiotów, czyli twoja szczęśliwa łapka jest dzisiaj szczęśliwa i odblokujesz e, albo nowy gadżet, albo nowego zadymiarza. Jak myślisz, co to będzie?
Myślę, że los mi dzisiaj sprzyja i to będzie kruczek.
Fajnie by było.
No, fajnie by było, bo ile można.
No masz rację. Dobra, czytaj, co wylatuje z tej skrzyneczki, no.
Trzy punktów do kolcika. No, o, Wiśniewskiego, no.
Okej.
No, lecimy dalej, to są do fioletowej dziewczynki dwadzieścia punktów.
Okej, dobra. No spoko.
No, fioletowa dziewczynka to mi się podoba.
Spoko.
dwadzieścia sześć punktów do El Primo, do tego dziwaka i trzydzieści do Nitki. No i co tam jeszcze zostało?
Tak. I zobacz, świecąca karta. Joysticzek, ja naprawdę trzymam kciuki że, za to, żebyś odblokował w końcu kruka. Trzymam kciuki za to po prostu z całego serduszka. I widzowie też pewnie trzymają kciuki. Zapytaj się ich.
Napiszcie w komentarzu, czy trzymacie za mnie kciuki, czy nie trzymacie, bo coś mi się nie wydaje.
No.
Już tyle czasu nie wylatuje, że mi się nie wydaje, że trzymacie. No, a tak w ogóle to najlepiej jakbyście mi oddali kruka, no, fajnie by było.
Tak. Ale widzowie ci nie mogą oddać kruka. Nie da się oddać kruka.
Teraz, to teraz ja apeluję do ciebie, żeby się dało oddać kruka, bo ja bym chciał bardzo i widzowie by mi pewnie oddali, jakby mogli.
Ojejciu. Dobra, wszyscy na pewno trzymają za ciebie bardzo mocno kciuki. Dawaj tą swoją szczęśliwą łapkę i otwieramy i sprawdzamy, co wypadnie. Niech to będzie postać. Proszę, niech to będzie postać.
Uwaga!
Uwaga!
No nie, joysticzek. Star Power, znaczy gadżet.
Gwint.
Przeczytaj, jak się nazywa.
No kamer, co to w ogóle?
Nie mam pojęcia, co to jest.
Ja sojusznicy w pobliżu odzyskują pięćset pomidorków.
Nie pięćset pomidor.
Pomidorków na sekundę. Mówię ci, że pomidorki to życie, więc jak pomi- punktów życia, to znaczy, że pomidorków.
Dobrze. Nie odzywam się. Pięknie przeczytałeś. No mam nadzieję, że tutaj w tym megaboxie też będzie sześć przedmiotów.
Karają.
Chociaż to się rzadko zdarza. No i niestety tylko pięć. Czytaj, co tam wylatuje z tego megaboxa twojego.
Do Michała Wiśniewskiego, trzynaście do tej Nani wariatki, yy, no i tutaj dwadzieścia trzy do tego zadymiarza, yy, siwego gościa i jego brata nawet, Dynamike'a, yy, no i co tu jeszcze do siedemdziesiąt do Mortiska.
Tak jest. Okej, przepięknie, przepięknie. No dobra, Joystick, czy... Zobacz, że ty jeszcze nigdy nie grałeś Poco.
Ła.
Masz na nim zero puszek, to wstyd. Żeby taki zadymiarz jak ty miał zero puszek na Poco.
Ja zero puszek, bo ty mi nie pozwoliłaś nigdy grać Poco, dlatego ja, ja mam zero puszek, to, no to co ja mam ci poradzić? Trzeba było mi pozwolić grać.
Aha, ja ci nigdy nie pozwalałam grać, tak?
No, no tak, a, a dlaczego niby mam zero?
Nie kłam, przecież ja ci zawsze pozwalam grać w Brawl Stars.
Niż J J, a wczoraj to co było?
No bo czasem przeginasz z tymi gierkami. Wiesz, że czasem trzeba iść na podwórko, zjeść obiadek, a ty cały czas tylko grasz w te gry i grasz.
Co ty robisz? E, albo grasz w Fortnite'a, albo grasz w Brawl Starsa, albo coś tam jeszcze innego grasz, tylko ty cały czas grasz, a mi to tam nie pozwalasz grać. No co?
Joystick. Bądź grzecznym pieskiem, tak?
Jestem grzeczny, co ty?
No ale nie zawsze.
Najmniejszym pieskiem na świecie. Nie uciekam na dwór, nie rozgryzam niczego, robię siad jak chcę pomidorka i... I nie wymyślam, mówię samą prawdę, widzowie.
Wymyślasz.
Nie wierzcie jej, co ona gada, bo ona gada głupoty.
No dobra, no to co, testujemy ten y, gadżecik? Na czym on w ogóle polegał, bo ty mi go źle przeczytałeś?
Dobrze przeczytałem.
Źle mi go przeczytałeś.
Dobrze.
<laughs> Ja sobie go przeczytam jeszcze raz. Pokój i wszyscy sojusznicy w pobliżu odzyskują pięćset punktów życia na sekundę przez pięć sekund, czyli ty będziesz musiał zagrać duo joystick, ponieważ em, no, lepiej sprawdzi się ten gadżecik zdecydowanie na duo. Będziesz mógł leczyć swojego sojusznika, więc no to co? Jeszcze nigdy chyba duo nie grałeś, co? Z żadnym kumplem.
No...
Jesteś ciekawy, kogo ci dobierze?
Na pewno by mi, by mi dobrało kruka.
Masz taką nadzieję?
No, chociaż tyle dobrego.
No dobra, zobaczymy, może akurat dobierze kruka. Widzowie niech za to trzymają kciuki, niech zostawią łapeczkę w górę, tak jest? Łapeczka musi być?
No, łapeczka w górę to obowiązkowo.
<laughs> Tak jest, a my lecimy z giereczką. Ja się już teraz nic nie odzywam.
No dobra, no to wchodzimy tutaj, wybieramy sobie duo, no i lecimy z giereczką. Yy, ty, Dżejdżejka, bądź cicho. Zobaczymy, kogo mi dobierze. Czy to będzie kruk? Czy to będzie kruk? Czy to jest kruk?
Max!
No nie, naprawdę, to nie wiadomo, czy to chłopak, czy to dziewczyna jest. No dobra, uznajmy.
Nie wiem, w sumie niektórzy widzowie mówią, że to jest dziewczyna, a niektórzy, że chłopak, więc to jest jedna wielka tajemnica, wiesz?
No dobra, dobra, to uznajmy, że to może być dzisiaj dziewczyna.
O, dobra, Dżejdżejka, ale ty to już w ogóle bądź cicho, dobra?
Dokładnie. Dobra, już się nie odzywam, już się nie odzywam, tylko chciałam ci odpowiedzieć na pytanie. Przepraszam, przepraszam.
Okej, dobra, idziemy, idziemy. No i gdzie ona poszła?
Trzy osoby cię oglądają.
Bo widzę, że mnie oglądają Dżejdżejka. Widzę, że mnie oglądają przecież, po co mi to... Jezu, po co mi to mówisz?
Cztery!
Przecież widzę.
No dobra, ja się tylko cieszę, że cię oglądają. No fajnie, że cię oglądają. Uważaj, uważaj!
No i wszystko przez ciebie!
Dobra, już jestem cicho, już jestem cicho.
Nie mogę się skupić.
Już ci się pozwalam skupić.
No, cicho bądź cicho. No, widzisz, jak ja tutaj wszystkich porobię?
<gasps>
Wielkie starcie.
Wow, już wielkie starcie tak szybko?
No, a jak?
Ale pięknie użyłeś tego gadżetu.
No i zobacz, co ja teraz robię. O, i pyk, i pyk, i nie ma.
Nie, no ja nie wierzę.
I dziesięć percubesów. Teraz uleczę go. I elegancko. I teraz gonimy tamtego zadymiarza. I go zabijamy. Zobacz, co ja teraz robię. No i pięknie, pierwsze miejsce. Wiedziałem, że tak będzie. No daj buzi, daj buziaka, to no daj buziaka.
Jejciu, joysticzek, jaka piękna gierka, jestem dumna z ciebie. Nigdy nie grałeś w Poco, a tutaj tak porobiłeś wszystkich?
Spoko zawsze spoko. Wiedziałem, że będę dobrze grał tym zadymiarzem, bo auć, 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 co, coś tam w okuczko, oczko mi wpadło.
Ojej. Co ci się stało?
Mięciutko. A wiesz, Dżejdżejka, bo mnie tak ten szybkie spanko wzięło.
Jak to cię wzięło szybkie spanko? Tak cię zmęczyła ta gierka, że aż się znużyła, tak?
No, trochę ja się zmęczyłem. Aj, coś mi wpadło.
Coś cię boli to oczko?
Nie, J J, to po prostu mi coś wpadło w oko.
Pokaż. Wytrzemy.
Wpadło mi.
Coś ci wpadło w oko? Co ci mogło paść w oko?
A, no, wpadła mi tam ta dziewczyna, co ją dzisiaj, e, dziewczynka, co my to dzisiaj widzieliśmy.
A, no to może być prawda, bo ja słyszałam, co ty tam dzisiaj do niej gadałeś.
Nie.
Że masz dużo pomidorków i że masz fajne, mięciutkie łóżeczko w domu.
Ty durna jesteś, ja nic takiego...
Słyszałam, że takie rzeczy gadałeś.
Nie, nic takiego nie gadałem do niej.
Nie?
Ja tylko mówiłem, że, yy, że ładnie pachnie.
To co gadałeś?
Po prostu.
Dobra, no ja tego nie chciałam słyszeć, okej? Ja tego nie chciałam słyszeć. E, dobra, skończyliśmy gierkę, więc teraz czas na pożegnanie. Okej, Joysticzek, no to co chciałbyś jeszcze na koniec powiedzieć e, swoim... U...
No, no już pora leżakowania w sumie.
Że spać idziesz? Co chciałbyś powiedzieć jeszcze na koniec swoim kochanym widzom, bo teraz już czas na pożegnanie. Za chwilę kończymy.
A mogę wam powiedzieć trochę taką dłuższą historię dzisiaj na koniec?
No możesz, no możesz opowiedzieć, no. Skoro chcesz.
No dobra, no to opowiadam. Byłem sobie ostatnio w ogródku u babci i tak sobie patrzę, a idzie taka pchła z wielkim worem pieniądzów. I ja się niej pytam, gdzie ty idziesz z tym workiem pieniądzów? Ona do mnie mówi, że wygrała w totolotka i czy nie jestem na sprzedaż czasem, bo ona by chciała sobie kupić psa y, rasowego, mięciutkiego, y, czyściutkiego wyłącznie dla siebie.
Okej, okej, okej.
Zastanawiałem, bo bym miał dużo pomidorków za te pieniążki, ale odpuściłem, ja nie lubię pcheł.
No przepiękna historia, naprawdę, przepiękna historia, takiej historii to ja jeszcze nie słyszałam. A coś chciałbyś powiedzieć może jeszcze o koszuleczce z twoją podobizną?
No wpadajcie do sklepu, jeżeli chcecie y, nosić koszulkę z takim zadymiarzem fajnym jak ja, co nie?
No i oczywiście, jeżeli chcecie wygrać taką koszulkę w dzisiejszym odcinku, to co muszą zrobić?
No, zostawić łapkę w górę, subskrybować kanał, w komentarzu napisać, czy się bierze udział w konkursie, no oczywiście wspierać najlepszym kodem na świecie, czyli kodem FARELL, FARELL.
Tak jest, tak jest. A my na dzisiaj się już z wami żegnamy. Idziemy Joystickowi wręczyć pomidorki. Za ciężką pracę dzisiaj, tak? Na odcinku, nagrywaniu to jest taka ciężka praca, że ja nie wiem.
No, trochę jest ciężko, nie powiem, że nie.
Lubisz nagrywać, Joystick?
Lubię nagrywać, ale czasami mam spanko, czasami mi się chce ziewać, a czasami mi się w ogóle nie chce, czasami bym zjadł pomidorka, no i tak
No wiadomo, wiadomo. Okej, a więc my się już z wami żegnamy, widzimy się w kolejnym odcinku. Pamiętajcie, trzydzieści tysięcy łapek i wylatuje kolejny odcinek z Joystickiem, gdzie otwieramy na przykład kolejną ofertę. Także zostawiajcie łapki, wbijajcie nasze Instagramy, TikToki, grupy na Facebooku. Wszędzie wpadajcie, wszystkie linki macie gdzie?
w opisie.
Tak jest. No i widzimy się w kolejnym odcinku. Trzymajcie się.
Pa, pa, pa.
Pa! To buzi jeszcze na koniec.
Masz, masz, mm, buziaczek.